Andrzej Wajda to swoim nazwiskiem i poświadczył bez pozwolenia cenzury. Czy na planie wyraźna była obecność, bo na pewno was kontrolowano?
Znaczy nie, pisali donosy codziennie z planu ktoś, które, tak, było tam kilka osób, które po prostu donosiły, ale myśmy realizując to wszystko, przecież powstawały dialogi czasem tego dnia, tego nie było w scenariuszu, a myśmy wprowadzali jakieś zmiany.
Relacje.
Myśmy się tym w ogóle nie zajmowali, nie przejmowali. Problem był, jak się zaczął stan wojenny, a myśmy mieli do dokręcenia pół sceny dokładnie, mój występ, piosenkę, którą miał.
Piosenka.
Myśmy cały film mieliśmy nakręcony, tylko ta piosenka. No. I poród był w nocy kręcony, z 13 na 14 grudnia, to dokładnie 13 grudnia w nocy kamera była w szpitalu.
I poród chyba.
Nakręcił operator poród i dzięki temu mieliśmy kamerę 14 w ręku, bo on w nocy, poród został nakręcony nad ranem i on już nie oddał kamery do wytwórni, tylko wziął ją do domu i miał następnego dnia i na szczęście, bo za wytwórnią w krzakach nakręciliśmy ten, wskoczyłam na plandekę od ciężarówki, na takim malutkim magnetofoniku miałam nagraną tę piosenkę, żeby ruszać ustami tak, i po prostu nakręciliśmy na moją stronę i film był dzięki temu tylko skończony, tak by nam brakowało tej mojej strony.
Na szczęście.